W tym wideo nauczymy Cię, jak wykonać stolik kawowy z drewnianych palet. Będziesz potrzebować dwóch drewnianych palet, orzechowej bejcy, gwoździ, śrub do drewna, czterech nóg stolika, uchwytu do szlifowania, piły, młotka, wkrętarki, miary zwijanej i pędzla. Etap pierwszy. Zacznij od zdemontowania jednej z dwóch palet, aby uzyskać listwy. Aby dowiedzieć się, jak to zrobić, zobacz wideo demontowanie palety. Etap drugi. Jeśli to potrzebne, utnij pozostałą paletę do rozmiaru, jaki chcesz uzyskać. Etap trzeci. Oszlifuj drewno, aby pozbyć się niedoskonałości. Może się zdarzyć, że drewniane listwy są dłuższe od tych pustych miejsc. W tym przypadku weź miarę, utnij listwy do poprawnego rozmiaru. Etap czwarty. Przybij je tak, aby pasowały do przerw między deskami. Etap piąty. Dodaj trochę desek na dole, aby stworzyć wystarczająco dużą przestrzeń na książki czy magazyny. Etap szósty. Zamocuj nogi na każdym rogu. Etap siódmy. Dla lepszego wykończenia zaaplikuj orzechową bejcę, lakier lub farbę. Twój stolik kawowy jest gotowy.